Midbeast, jeden z większych anglojęzycznych twórców. Człowiek, który szczyci się tym, że pokonał najlepszego zawodnika solo kolejki, czyli Dopę. Challenger z serwera australijskiego. A ja, wedle niektórych z was, kradnę podobno od niego odcinki. Człowiek, który sześć lat temu spłakał się, że Liga Legend jest niegrywalna. A ja wtedy dałem mu jedną złotą radę.
Dear midbeast, I have a tip for you on how you can solve those problems by yourself. Just leave Australia and go to a server that's fucking competitive.
Dzisiaj, po sześciu latach, wreszcie się tej rady posłuchał i przyjechał do Amsterdamu, żeby zagrać challenge na naszym serwerze. Wszystko to razem z Broxachem, który jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku był jednym z lepszych europejskich junglerów i też razem z Fnatic grał w samym finale Mistrzostw Świata. Szło im bardzo dobrze, bo mieli Mastera sto siedemdziesiąt sześć L P z osiemdziesiąt sześć procent win ratio, aż w pewnym momencie na solo kolejce spotkali mnie. I co się stało w tej grze? To nie spoileruję, zobaczcie sami.